Pozwolę postawić sobie pewną tezę, zadać pewne pytanie, którego użyłem już w jednym z moich porównań. Czy ekspres do kawy Jura J6 może uzupełnić gamę kolorystyczną ekspresów Z6? Ze względu na cenę chociażby nawet, pierwszy rzut oka, wydaje się to nierealne. Różnice muszą być naprawdę duże. Czy tak jest naprawdę? Ocencie sami. Obydwa te ekspresy mają w zestawie startowym adapter Smart Connect. Możemy korzystać z aplikacji Jura Operating Experience i każdy użytkownik może dowolnie personalizować swoje kawy na własnym smartfonie. Możemy to również robić tutaj w menu ekspresu. Możemy te kawy personalizować, nazywać po swojemu. Jednak kaw predefiniowanych w momencie, kiedy wyjmujemy takie urządzenie z pudełka, ustawiamy na ladzie i uruchamiamy. Kaw predefiniowanych w ekspresie Jura Z6 jest 22, natomiast w ekspresie Jura J6 jest ich 13. W ekspresie Jura Z6 będzie to espresso, kawa, kawa baristy przedłużana wodą przez wylewkę wody zintegrowaną w głównej wylewce, porcja gorącej wody, macchiato, czyli espresso z kropelką mleka, kawa biała, cappuccino, latte macchiato, a oprócz tego pod interfejsem obrotowym ristretto, espresso doppio z podwójnego namielenia, lungo barista, kawa latte, mleko, mleko spienione, woda na zieloną herbatę, woda na czarną herbatę, dzbanek kawy, cappuccino, latte macchiato, porcja mleka, espresso bądź też dwa espresso, jeżeli klikniemy ten przycisk dwa razy w odstępie krótszym niż 2 sekundy, kawa bądź też dwie kawy, gorąca woda, ristretto, kawa biała i macchiato. Tak jak Państwo widzicie, różnica jest dosyć duża. W ekspresie Jura Z6 możemy spersonalizować 8 napojów kawowych na ekranie głównym, natomiast w ekspresie J6 6. Jeżeli jesteśmy już przy kawach, to niech drugą różnicą będzie to, że ekspres Jura Z6 posiada bypass wody. W momencie, kiedy przygotowujemy kawę baristy bądź też lungo baristy, ekspres robi to dokładnie tak, jak robi te kawy barista, czyli na bazie espresso przedłużonego gorącą wodą z obejścia powstaje właśnie kawa baristy bądź też lungo baristy. Niestety ekspres Jura J6 tego nie potrafi. Trzecią różnicą i drugą kawą, której nie potrafi przygotować J6, a Z6 owszem, będzie espresso doppio, czyli espresso z podwójnego namielenia. Bardzo intensywna kawa ze względu na to, że te ekspresy mają moduły zaparzające o maksymalnej pojemności aż 16 gram zmielonego ziarna na jedną porcję kawy, więc takie espresso doppio w ekspresie Jura Z6 może powstać z aż 32 gramów zmielonego ziarna. I myślę, że ta kawa, tak samo jak lungo baristy czy kawa baristy, znajdzie swoich zwolenników.
Czwarta już różnica między tymi dwoma ekspresami to rodzaj pokrywy pojemnika ziaren. W ekspresie Jura Z6 mamy pokrywę Aroma. Jest to taka pokrywa, która ma gumową uszczelkę. Cały pojemnik jest tak zaprojektowany, aby kawa nam nie wietrzała. Natomiast w przypadku ekspresu Jura J6 ta pokrywa jest nieco inna. Ona owszem jest dobrze spasowana, ale nie posiada tej gumowej uszczelki. Kolejna różnica będzie dużym atutem dla osób mocno uporządkowanych. W ekspresie Jura J6 znajdziemy schowek na akcesoria. Znajdują się w nim miarka do przygotowania kawy z kawy już wcześniej zmielonej oraz akcesoria spieniacza, czyli wężyk mleka i zapasowa końcówka do spieniacza. Bardzo ważną różnicą między tymi dwoma ekspresami jest zastosowany w nich młynek. W przypadku ekspresu Jura J6 młynek Aroma G3, w przypadku ekspresu Jura Z6 Professional Aroma Grinder. Młynek Professional Aroma Grinder pracuje nieco szybciej, jest bardziej cichy, a także nie posiada krótkiego zsypu kawy mielonej, który posiada młynek Aroma G3. W związku z tym w każdym kolejnym zaparzeniu, które się odbywa, nie ma odrobiny kawy, która została przygotowana w poprzednim namieleniu, godzinę wcześniej, dzień wcześniej. Równie dużą zaletą ekspresu Jura Z6, tym razem eksploatacyjną, jest to, że wszystkie wylewki znajdują się w jednym miejscu, są centralnie umieszczone. Wylewki kaw czarnych, wylewka mleka, wylewka gorącej wody, to wszystko jest umieszczone centralnie. I w związku z tym w momencie, kiedy przeprowadzamy konserwację, ekspres nam się przepłukuje, nie musimy się zastanawiać, gdzie podstawić pojemnik na popłuczyny. W przypadku ekspresu Jura J6 mamy dwie oddzielne wylewki. Centralnie umieszczoną wylewkę do kaw czarnych oraz z lewej strony, patrząc od frontu, wylewkę kaw mlecznych. Wylewka kaw mlecznych w ekspresie Jura J6 jest nam w stanie się unieść na 153 mm, dokładnie tak samo wysoko jak wylewka multiwylewka w ekspresie Jura Z6, a więc tak samo wysokie szklanki do latte macchiato bez problemu nam się zmieszczą zarówno w jednym, jak i w drugim ekspresie. Zostańmy przy wylewkach, konkretniej rzecz biorąc w tym momencie przy spieniaczach. W obydwu tych ekspresach mamy spieniacze Professional Fine Foam wersja HP3. Takie, które potrafią przygotować zarówno aksamitną kremową piankę mleczną, jak i mleko niespienione. Dodatkowo w ekspresie Jura J6 mamy takie ustawienie pokrętła, w którym nie będzie dozowane ani gorące mleko, ani spienione mleko, tylko po prostu para. Na przykład do wygrzewania filiżanki. W przypadku ekspresu Jura Z6 mamy jeszcze jak gdyby jeden level wyżej, ponieważ tutaj w tym spieniaczu to nie my regulujemy, czy mleko ma być spienione, czy niespienione, tylko specjalne serwo, które jest zainstalowane w tej multiwylewce. Ekspres sam, zgodnie z recepturą kawy, którą przygotowywuje, będzie decydował, czy mleko ma lecieć spienione, czy też niespienione.
A jeżeli jesteśmy już przy mleku, muszę tutaj nadmienić, że w ekspresie Jura Z6 istnieje możliwość regulacji temperatury przygotowywanych napojów mlecznych, mleka spienionego, mleka niespienionego, latte macchiato. W 10-stopniowej skali możemy regulować, jak bardzo ciepłe ma być to mleko, ta pianka mleczna, i to jest bardzo duży atut ekspresu Jura Z6. Tak jak pewno Państwo już wiecie, w moich porównaniach staram się nie zwracać uwagi na aspekty estetyczne, takie jak na przykład podświetlenie zbiornika wody, ponieważ to jest rzecz mało istotna, to jest rzecz gustu, który ekspres tak naprawdę Państwu się bardziej podoba. Ale to, o czym teraz powiem, tyczy się również trwałości i chodzi mi tutaj o platformę, na której ustawiamy filiżanki. W ekspresie Jura Z6 mamy stalowy odlew polerowany i to jest bardzo trwałe rozwiązanie. Ta tacka praktycznie w ogóle nam się nie rysuje. Po roku użytkowania w moim ekspresie ta tacka nadal wygląda ślicznie, natomiast w ekspresie Jura J6 mamy rozwiązanie, które w ogóle bije na głowę wszelkie inne rozwiązania, mianowicie tacka jest wykonana w ten sposób, że na jej wierzchu jest przyklejona tafla szkła. Jak wiemy, szkło praktycznie w ogóle się nie rysuje. Stąd też niewielki plusik, ale plusik na korzyść ekspresu J6. Na pierwszy rzut oka widać, że ekspresy różnią się gabarytami, to ze względu m.in. na wielkość pojemników. W ekspresie Jura Z6 mamy pojemnik na ziarno 280 gram, w ekspresie J6 250, pojemnik na wodę 2,4 litra versus 2,1 litra. W ekspresie Jura J6 pomieści nam się maksymalnie 16 porcji odpadów w pojemniku na odpady, natomiast w ekspresie Jura Z6 do 20 porcji. A w związku z tym, tak jak Państwo pewno już zauważyliście, ekspres Jura J6 jest mniejszy. Jest węższy o 35 mm, jest niższy o 33 mm i również jest płytszy, mniej głęboki o 17 mm. Na koniec jedna rzecz, w której te ekspresy są identyczne, ale którą chciałbym nadmienić, bo jest bardzo, bardzo istotna. Chodzi mi tutaj oczywiście o to, że kupując jeden z tych ekspresów otrzymujecie Państwo zaproszenie do klubu konesera kawy i jeżeli w przeciągu miesiąca zarejestrujecie na stronie klubkoneserykawy.pl swoje urządzenie, to w tym momencie otrzymacie od Jury dodatkowe 25 miesięcy gwarancji, zarówno ekspres J6, jak i Z6. Czyli sumarycznie będziecie mieć Państwo na te urządzenia 50 miesięcy gwarancji. Proszę zobaczyć, jak bardzo one muszą być trwałe, że Jura posuwa się do takiego kroku. Mam nadzieję, że tym porównaniem pomogłem Państwu w podjęciu decyzji. Jeżeli nadal macie Państwo jeszcze jakieś wątpliwości tyczące się wyboru ekspresu do kawy, zachęcam do kontaktu z naszymi specjalistami. Numery telefonów znajdują się tutaj u góry.
Oni na pewno doradzą Państwu, który ekspres wybrać, powiedzą o wszystkich szczegółach, znają te ekspresy od podszewki. Mam nadzieję, że ten filmik się podobał. Jeżeli tak, proszę o zostawienie łapki w górę i subskrybowanie mojego kanału. Bardzo dziękuję za poświęcony czas i do następnego filmu.